Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj specjal na 800 słów, czyli Q&A pierwsze na kanale. Zadawaliście pytanka na Discordzie, dlatego dzisiaj sobie na nie odpowiemy. Zapraszam. Q&A z CzerSiim. Pam, pam, pam. Dobra, a więc pierwsze pytanie jest od Wiktorii i brzmi ono. Będziesz grał tylko w gry, czy planujesz się jakoś bardziej rozwijać? Ogólnie sobie już na początku postanowiłem, że kanał będę opierał głównie na Fortnite. Znaczy streamy bardziej będę robił, ale odcinki właśnie myślę, że będę robił coś bardziej takiego sobie lifestyle czasami, czasami z jakiejś innej gierki. No ale tak to Fortnite. Ale no rozwijam się i tak, bo przecież co my w ciągu miesiąca wbiliśmy 300 subów, to jest niesamowity wynik, dlatego no. Drugie pytanko jest od L. Papież i brzmi ono. Czy globalne ocieplenie będzie wpływało na cenę masła klarownego? Ogólnie myślę, że globalne ocieplenie jest... No co ja mam odpowiedzieć na to pytanie? No tak. Myślę, że tak. Trzecie pytanko od Mentozika. Czy erekcje pingwinów powinny być nagrywane ku edukacji seksualnej zwierząt? Tak, powinny być. Pytanko od Prodexa. Jakie miałeś przypały w szkole? Ogólnie to takich przypałów ciul miałem jeden, ale to nie tak, że rodzice mi coś zrobili, bo jest luzik, ale w podstawówce największe miałem przypały, bo w gimnazjum i tam później to nie. W podstawówce jedno miałem takie, że ogólnie był WF, co nie, i tam ogólnie było bardzo ciepło i klasa chciała iść na boisko, a nauczyciel WF-ista nie chciał iść. Powiedział, że idziemy na salę, co nie? I ja powiedziałem takie na głos, że chcemy na boisko, co nie? A nagle cała klasa zaczęła: chcemy na boisko, chcemy na boisko, co nie? A nauczyciel se stał tak z notesikiem, znaczy tam z dziennikiem, bo wtedy jeszcze mobi dzienników nie było. Stał sobie z dziennikiem i pisał, co nie? I mi wzięło taką uwagę, że klasa protestuje przeciwko nauczycielowi, a szczególnie Oskar Bilejszy, co nie? I mi się najbardziej oberwało za to. A druga sytuacja, no to żałuję, że to zrobiłem, bo to no chujowe było, nie będę ukrywał.
Wiecie, jak to jest. Czasami ktoś was brudy na niego wyciągniecie, ale to było coś takiego, że stworzyliśmy grupę o koledze, że tam nie będę wymieniał, że on to tam dziewczyna, co nie, taka grupa się nazywa i tam robili jakby przeróbki z nim, że zdjęcia. No i ogólnie dwóch się chłopów powiedziało pani wychowawczyni. No a wychowawczyni zrobiła nam jazdę. Później dzwoniła do rodziców. No i mama tego mojego ziomeczka teraz, jednego z najlepszych, chciała podać mnie do sądu, bo no, ale na całe szczęście to się nie stało i wszyscy żyją teraz długo i szczęśliwie. Pytanie od Pitroxa, czy będziesz zdawał na prawo jazdy za rok? Ogólnie nie będę zdawał prawo jazdy za rok, bo już prawo jazdy będę mógł zdawać w marcu. No, w marcu, bo przecież teraz mam 17 lat, a urodzinki w czerwcu, więc a można robić 3 miesiące wcześniej, przed urodzinami, więc no, będę zdawał, może zdam za pierwszym. Pytanie od Nati. Masz jakieś zwierzątko? Mam pieska, wabi się Pusia. Pytanie od Twitch Łukaszek. Ile zarobiłeś z wszystkich donatów? O, tutaj o pieniądzach będziemy rozmawiać. No to tak myślę. Czekajcie, sprawdzę. Dobra. Ogólnie z wszystkich donatów myślę, że zarobiłem tak około 500 zł, coś takiego, czyli 500 zł. Dziękuję każdemu, kto wspomaga. <clears throat> Dobra, pytanie od Patrolka. Może nie do mnie chyba. Jak masz na imię Prodex? Prodex ma na imię Wojtek. Czy mam psa? Mam psa. Jak nazywa się twój pies Pusia? Tak. I kolejne pytanie od Patrolka. Powiesz Ojsfar od tyłu? Nie, nie powiem Ojsfar od tyłu, bo nie będę dawał tej atencyjnej parę minut u mnie na filmie. Parę minut? Sekund. No, dlatego JR. Pytanie od Weka. Ile masz centymetrów? Centymetrów mam 1,90 m. 1,90 m, no. 1,90 m mam. Ile gram w Fortnite? Fortnite gram od końca drugiego sezonu, to nie wiem, kiedy to było. Już 3 lata można? Coś takiego. No, tyle przy jednej grze. Czy lubię Patrolka? Nienawidzę go. Prodexa? Uwielbiam. Łukaszka? Kocham. Czy Wika lubię? Tak średnio.
I co sądzę o Korwinie? Jest to kozak, nie boi się powiedzieć swoich poglądów. Propsy dla niego. Alex Gamer. Kiedy serwer? Był serwer, ale nie, ogólnie tak szczerze, no to nie chcę robić serweru z Minecrafta, ponieważ szybko ta gra się nudzi. Mi przynajmniej. Bo co, ciągle jest to samo, można tak powiedzieć też w Fortnite, ale jest serwer, co nie, i robimy tak, że budujemy się, zbieramy surowce i tyle. I później wszystkim się to nudzi i nikt już nie gra. Tak było na przykład z serwerem gildijnym, co mieliśmy i no. Kolejne pytanie od Wiktorii. Czy lubisz mnie? Lubię. Czy kochasz mnie? Kocham. Jestem twoim ulubionym moderatorem? Tak. Kto ci pomógł z Discordem? Ty. Kiedy idziemy na randkę? Jak zdam prawko, to przyjadę. Pytanie od Petroxa. Czy mogę moda? Nie. Ile brakuje ci godzin do moda? 10 tysięcy. Czy mnie lubisz? Lubię. I ostatnie dwa pytanka od Wiktorii. 13 lat to dobry wiek na seks? Myślę, że tak. Jeżeli obie osoby są zabezpieczone, no niech se robią co chcą. Mam to w dupie, tak szczerze. I ile miałem dziewczyn? W przedszkolu, no wiecie, w przedszkolu to zawsze tam dziewczyny, chłopak to nie, ale nie wiem, ile miałem w przedszkolu, nie pamiętam. A w podstawówce miałem jedną, z którą byłem, no trochę. No i teraz jestem samotny, bo nikt mnie nie chce. Dobra, a więc to były wszystkie pytania. Dziękuję każdemu, kto zadał. Pamiętajcie, streamy codziennie po 19, głównie tak 19:30. I co? Subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnych podobnych produkcjach. No i co? Nała!